Witam Państwa bardzo serdecznie, ja jestem Adam, razem ze mną jest Viola, Jest też niestety Jaszczur Nie jesteś to potrzebny w ogóle. Ale nie ważne, nie ważne Dobra, przejdźmy do samego odcinka Dzisiaj jest dzień, w którym komuś ma urodziny No i to wszyscy to wszyscy zapomnieli o tym, że on ma urodziny dzisiaj Dobra, On siedzi 10 minut temu Tak, a przez ostatnie dni nie dość, że część ekipy była dla niego bardzo, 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 bardzo do niego się słabo zachowała ja? To on siedzi, tak miała go w dupie, to on siedzi teraz taki pogrożony, patrzy się tylko w okno Praktycznie nie chce z nikim rozmawiać, odizoluje się to od reszty Tak, mi też jest też. Mega szkoda. Ale jest już godzina 17 i wciąż nikt nie złożył mu życzęty. Może no ja czekam. Na się na ten 5 ten minut, ten minut ten. temu. Jak 5 minut temu się dowiedziałem tak, do rodzinę. Chodzi o to: sens odcinka jest taki, żeby tamuj się lepiej poczuł, żeby zrobić mu jakiś prezent, żeby trochę go rozweselić, a nie żeby się tutaj kusić No wszyscy, tak, wiec. dokładnie. I no. dlatego chciałam wyjść z taką inicjatywą, abyśmy zrobili dla niego imprezę niespodziankową po prostu Myślę, odbywa, że bardzo odbywa. fajny tak. pomysł. I żebyśmy wszyscy się złożyli jakąś kwotę i kupili dla niego jakiś prezent. Dajmy, to by nam zajmie w przeciągu 2 godzin możemy zorganizować moją imprezę. To powinniśmy jechać więc w sumie my no, no dzisiejszy odcinek będziemy prowadzić Taki sam czerwony, wszyscy jaki macie nad połóżkiem zostawcie tam na dole I zapraszamy was do oglądania Ja nie chcę z nim rozmawiać, bo on i tak mi to w dupie On nie da żadnych pieniędzy niczego. No niczego no ja, to... Ale nie ma sensu z nim rozmawiać, Dobra. to do... od niego oczekujesz? Uciekł, żeby się sam sam z nami zamówił On się ucieszy z tego Jak nie z Siemano Dredziasty, powiedz mi z Ciebie jaki jest dziś mój dzień? Pewnie też z napołudnią Co też tam napołudnią? I... Czemu mam być? Przecież znowu nie Chcę po prostu cię uświadomić, jak jest się dzień, dzisiaj kamuś ma I chcieli, wy, wychodzimy z taką inicjatywą, wszyscy się zgodzili już praktycznie, żebyśmy zrobili mu imprezę niespodziankową Słuchaj, miło było jakbyś się zgodził, bo ostatnio się nie do niego zachowałeś i po prostu fajnie, bo jest raz smutny widziałeś Widzieli to w ogóle? No tak, przez ostatnie dni, no ale też... Wiesz, wiesz przez tą smutny Wiesz przez tą smutny, Ale stary, zbijmy mu się na jakiś prezent, zróbmy imprezę. On też sobie zrobił imprezę urodzinową, tak? Nie muszę się z tego tłumaczyć. Ale nie musisz się tłumaczyć. Lubisz imprezę, będzie fajnie. Spędzimy miło czas. Nie, nie lubię. Ale Dlaczego jesteś na starcie tak negatywnie Wyjdź stąd żadnego prezentu ale nie Ale starary, popraw mu trochę humor po tych ostatnich dniach przez to, co ja mu też tam jakoś sporządziłeś tutaj. Co przyjechałeś, ja na zakłada całą chatę? A wtedy to, to mogłeś sobie zrobić imprezę? W dupie to mam! Nie wiesz co mi zrobił? Co on takiego nie Wiele rzeczy. Jak wiele rzeczy. Wiele dostanie. rzeczy! Między innymi ostatnio 30 tysięcy na teledysk? Ciężko dać? Zbić się? Jak na co, to wszystko? No, No tak! A co ty myślisz? Zresztą, nie będę na nic się dokładał, nie zasługuję na to. Nerwy mi szarpie codziennie, dzień w dzień to sensu, imprezy. To nie no nie ma sensu. Ja Dobra, nie będę przypominał swoich kurcie. Ale stary to z... się działo. To on jest nie pomałam. Fajne prezenty nie robiliście. Tak? No, no, stres, stres nerwy. Dobra, no, no, chodź, bo one e, Ja tego nie dowiadamy. Dobra, okej, ale na imprezę w takim razie też nie przychodzić. Chodźcie, ale ja nie chcę z wami imprezować. Dobra, daj, daj spokój Dobra, do tej rozmowie też się nie chcę z nim imprezać. Jak dołożę te 30 koła, zaległe 30 koła, to mogę się tam dołożyć. do Was do nie Zamiast wiem, co w wy tam kupujecie. Co ty się możesz wtedy dołożyć, tak? Jak Wstupie chcesz tam się kupić, z... stary, nie obchodzi mnie to. Tą 30 koła! Dajmy spokój, Zamykam się drzwi. Zamykaj drzwi. I, I... No. I się. To jest tak odbijane, że do niego nic już nie chce. No, miałaś rację, miałaś rację. rację. Ja wiem, że. A on rację. nawet na imprezę nie przychodzi, ja co nie jest Ale tak zawsze, gdy tak robi, jego nic się nie prosi, już się nauczyłam. Już teraz już. Próbowaliśmy z nim Oni rozmawiać, to już nie ma sensu. No cóż, to, po prostu, to po prostu my się zbijemy, więcej dołożymy, jest ale jeszcze, będzie, jeszcze, będzie impreza. Nie no, trzeba się dobrze zachować, no nie? Roman jest do nas bardzo w porządku. Może każdy już się normalnie zachowa. I co, i jak zwykle Karła nigdzie nie ma, sobie gdzieś poszedł i nawet z nim może porozmawiać. Nie wiem ja w ogóle... A, dobra, dajmy spocząć z tym Karłem. Może pójdźmy sprawdzić, jak się Kamuś czuje. No, no, dokładnie, dobrze by było, jak on cały dzień nawet nic nie on W ogóle się z tego pokoju nie będę rzucał. Kamuś! Co ty zrobiłeś? Co? Co zrobił? Tu portfel jest ty, To jest portfel Kamusia? Patrz i on nie, ma pieniędzy w ręku portfali. Mój hajs z odcinków, co ty myślisz, że ja, co to robisz, ja, ja, ja bym inwalidzie, co ty byś mu nie pościelił? Wszedł ma jest A gdzie on, on, on jest, gdzie jest Kamus? Nie wiem gdzie on A nie słyszeliś w ogóle jak się Przecież Przekrzyszczyliśmy cały czas Kiedy? Chodziliśmy potem do domu i krzyczeliśmy, karzeł, wołaliśmy Cię Dobra, mniejsza, chodzi ja o to Słuchaj, bo Co? szukamy Cię po to, ponieważ szukamy za dzisiaj urodziny No właśnie, Wszyscy zapomnieliśmy jest... Wszyscy, zapomnieli. Wszyscy zapomnieliśmy jest godzina 17 Ja, tak? ja też zapomniałem No ja i ja dziwnego, to się. Ty Więc słuchaj, chcemy zrobić imprezkę, niespodziankę tak dla niego i się złożyć na prezent Więc chcemy, żebyś że nam się dołożył, pomógł, cokolwiek Sprezyżmy, od siebie Chcemy, żeby każdy się, dołożył, pomógł, żeby każdy się po prostu złożył ma wszystko w dupie Każdy z Ja z mnie. nie mam Ja mam... Odkładamy. Gdzie śpijałeś? Mówisz, że masz hajs z odcinków. Odkładamy mamy. Dobra, mam dążcie. Stówę, ale mam dychę, albo stu, to z tego mogę trzy dychy. No to dobra, to Czemu? tyś stówę dajesz, tak? Nie, trzy dychy z tego. Czyli co resztę mamy się odbić? Dlaczego tylko no, trzy dychy? Ale dalej, my chcemy kupić i alkohol, i przekąski jakieś tam. No dobra, no Za to dać radę. No co? Kor, I do tego jeszcze prezent. Za to dajemy dwie dychy, tylko trzy Ale od każdego stówka i stary będzie ich To nie jest jakieś Nie, no trzy dychy. Stary, stówka to nie jest. No ja zamawiam i mam jeszcze dawać? Ale Za. zobacz jak Kałoś się ostatnio poświęcił dla Ciebie, na cały dzień dostałeś dziewczynę do... Zarabiam, ale to... No... a Adaś, skończ, nie no? ma sensu, nie widzisz tego? No. Dobra, i tak jest, i tak jest lepiej, dobra. niż leciasz. Połącz nam w organizacji tej imprezy

Dobra, ty się nie pytaj, tylko mu zabierz jak nie pali Nie no, zostaw, no, jeżeli chce sobie zapalić, chcę sobie zapali tak, no. no ale on nie może palić, rzucił przecież nie się odstresować. O co chodzi stary? Powiedz nam. Czemu się O daily chodzi, nie mogę utrzymać daily. Nie mogę chodzić stary, nie wiem, nie wiem jakie pomysły wymyślać. Wiesz jak jest ciężko wymyślać daily bez Z tego jak ja nie mogę chodzić, tego nagrywać. Stary, damy radę, nie martw się. Staramy się, też Ci na pomóc, tak? Ja wiem, ja tylko jeżeli ja, nie będę, jeżeli ja nie będę kamerować, to te wyświetlenia spadną. I to wszystko się posypie. Nie! Ale nie musisz kamerować. Będzie dobrze, twoi widzowie cię kochają. Widzowie bardziej się ucieszą moim zdaniem, że będziesz przed kamerą. No, będzie ciebie więcej ciebie na kamerze. Nie bądź taki smutny. Możecie mnie zostawić na razie samego. Słuchaj, bo my musimy ogólnie jechać na chwilę... Nie dobrze się czuję. Mieście, Dobra? Możecie jechać, możecie wziąć tak, maćę to samo życie jechać na chwilę Jak ktoś byś potrzebował stary tysiące? Nie razu. nie ma sklepów? Nie, nie jest to dług-- no. długo, bo Jest bardzo zimo. zimno, chodź stąd. Ja Ja jeszcze. Ja, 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 ja. Taka mi się załamany, nie ma sensu w ogóle, wiesz co. Zrobimy to. Poprawimy w ogóle Martin to No właśnie, tak Chodź jeszcze do trenera, u Was jeszcze z nim zrobić. Trener się powinien dołożyć. Trener Słuchaj, o Robimy moją imprezkę niespodziankę i chcemy mu kupić prezent i każdy się dokłada stówkę, więc chcieliśmy z Tobą o tym pogadać. No wybaczcie no, mi, ale ja odkładam na coś innego. Jak na w... co? Ja przecież, no? no jak na co? Nie będę mu dokładał, kim on tu jest? On nikt cię utrzymuje. Nie mieszkasz tutaj, i jesz jego jedzenie, ale jak co ty się nie jak chcę, dokłada? Ale jak chce, to nikt nie wie. Ludzie, ja sobie na dworku mogę mieszkać albo do matki sobie Ale wiesz, że to jest yy, chore, no ale... ty zarabiasz pieniędzy dzięki niemu. Siedzi tam załamany, że nikomu nie pomaga, że każdy ma go w dupie i jeszcze masz problem się z tego kupią stówę Ale ja was? mam te w niego, dla mnie może zdechnąć, kim on tu jest. Dla ale was to szefem, ja jest jestem w składzie, dla mnie może tak. Ale ci płaci wypłatę Dobra. masz normalnie Dobra, nie ma sensu gadać z tymi ludźmi, oni są chorzy Jedziemy po prostu do sklepu i sami to zorganizujemy, bo to w ogóle nie ma sensu Chciałam zrobić jakiś tort, ale no on nie zdążył się Nie zdążymy to są... zrobić tortu, musimy kupić to Szkoda, że tylko przez tysiąc nie jest jakiś na to no, Ale, to, ale to. w ogóle mnie zastąpił trener o, to tutaj idzie w ogóle A dbać baczcie za moje zachowanie Ty przepraszam, przepraszam. Nie że Spokorniały. Ja ja Jak jest. ja był, no był, no był Ty jesteś spłuczany? Co ty żartujesz nie, nie sobie? Mam, wszystko pytałem, ciężka sytuacja w kraju. No ja kasę. Pieniędzy nic nie mam. Sklep Wszystko na kolekcję poszło, nie mam nic. Jestem pusty, bryj i poczekajcie Ale kłamiesz. Czy mnie kłamie. nabierzesz? Żartujesz sobie 3, 3 złote? złote chociaż tyle Przepraszam że wszystko się tak dobrze sprzedaje, że no to, to jest bardzo Czemu, Co zrobić z tymi pieniędzmi? No, chciałabym Przecież to pomóc, chociaż tyle mogę zrobić. No pomogę wam po prostu Ale jak? My teraz jedziemy w tyłuncie go zakupić Wszystkie rzeczy do orki i tezę No do. to właśnie w tym muszę wam pomóc Panie czyli dołożysz się przy złotej i na nagle Nie, no, to, nie no chciałbym uczestniczyć Sami w tym wielkim wydarzeniu Ale Co to wszystko na ogólne Dobra, się dobra, się dobra dajmy, dajmy mu szansę bierzmy go Może faktycznie nie chcę popsuć po kamerzysta to jest Mój przyjaciel tak? Dobra, zakładaj, bo czasu nie mamy. Zakładaj buty i jedziemy. Ale to jest na nie jest, ale jest a jest, nie? to fajnie a wyszło, będzie wyglądało Baloniki za, ale są, są zawsze fajne jest alkohol, No to tyle i będziesz miał jakieś zabawki? bo jakieś, jest jakieś Ale on nie jest alkoholikiem jak ty Nie jest alkoholikiem, nie jest alkoholikiem On lubi alkohol, bardzo lubi alkohol to Ale on od Ale on to mówię, że baloniki są No Nie słuchajcie dradziarza Bredzież ja ja to by się tylko napił ja i tyle ja z tych urodzin. Chce on chce się tylko napić nie, alkoholu nie, za jego samość. Nie nie nie, on nie chce? On ja, nie, ja. nie chce. Ja nie muszę wcale, nie muszę. Sorry, nie. ale słuchajcie, nie mam kasy, to, to chociaż wam pomogę takimi dobrymi ale radami. Tak się radami. Się ja ci daję wam dobrą radę. Nie dajesz nam dobrą radę, tylko nam przeszkadzasz w tym momencie. Bo to jest niepotrzebne, on do tego nie patrzy, on woli się napić. A to myśli wejdzie i będzie fajnie nadprzystrojony salon, czy co Nie, on tak nie nie, on nie tak ruch. nie lubi, on tak nie lubi, on lubi ty nie, nie lubi. Tak. Zaraz przejdziemy do alkoholu. Kupimy Dobra. tyle, ile po, powinno tego być. Dobrze, no kupimy znaczy, to tyle, co będzie ile, trzeba. ile, się zmieści w naszym budżecie. dawaj, może bo nic zmieszamy. Nie ma, chodźmy już od razu A A już Dawaj może zbierzamy. trzy Tak, no co, nie, mamy czas, nie, nie, nie mamy czasu, żeby no przygotować. To macie to szczęście, nie nie że ja mam na to uczulenie, bo tak to bym powiedział, że mało. to głupi Trzy położymy, tak? Nie, i to ładnie wygląda. Żeby... Co to za kombinacje? W ogóle lepiej flachę kupić. To ale to do tego też to Dobrze, znaczy, Ale tak. będzie alkohol, tak, żon, tylko żeby to wszystko. Ale to, to zamiast wszystkiego by tylko flachę, flachę czytać. No tak. To, czy się stanie? Tak, przyszedłeś tam, tu przeszkadzasz, czy Czemu cię stawsklejasz? No bo nie nie umiesz w sklepie zachować. Bo mnie denerwujesz i prowokujesz. Chce nam pomóc, a ciągle tylko nam jeszcze uprzejrzamy. No tak. Nic się zajmie alkoholem, tym się znasz. Także. No. alkohol, który będą chcieli, będzie odpowiedni. Dobra, okej. Oj, to jest alkohol! Alkohol prawdziwy! No to dobra, weźmiemy tak, traf, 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 takie dwie flachy, chcesz, żeby się napić. Chcesz świętować urodziny swojego przyjaciela, tak, swojego kumpla, czy nie? On ma teraz, żeby się nawalić tak mocno. Później możemy co, to, to, zrobić poprawinę, ale nie teraz. Tak? Dobra. Te śmieci odkładamy Ale wiesz ile to kosztuje stary, my mamy budżet ograniczony No ale co, zostaw te szampany Dobra a Maciu, to obierzemy to ja decyduję, tak? Nie Jesteście ze mną na zakupach Nie mamy tyle hajsu, żeby płacić za tyle, będzie no za to płacić. To płacił. musisz się nic, nie wtrącaj Nie i No to nie decyduj, daj to Dobra, no trochę dużo nas wyszło przed wydziałem, jak zwykle. A co przeze mnie, bo te zachę, ale te to Ale też pojemnik to myśmy sobie wyszły. Co, co najwięcej wyszło? Ile, no, ile mieliście kasy? Tyle właśnie byśmy mieli przy odpowiedzi. Co ty, że tak? Dość, że to wygląda jak impreza dla jakiegoś upośledzeńca totalnego. Zero alkoholu, chociaż jedną flaszkę kupiłem. Zero alkoholu, bo nie mam. że mam. Ratuję imprezę. Ratuję wam imprezę. To jest prezent. O, widzisz? Chociaż jedna flacha. Chociaż tyle tego mogłem dla was zrobić. Kupiliśmy flakę tak? A co myśleć uciesz, że, że nakupowaliśmy. Tak, że chcemy z nim po prostu normalnie posiadać spędza. spędzić chcemy! Dzień Pano, Halo, halo, drewiasty. Nagle Rudziasz. pieniądze? Wszystko? Zobaczmy a... już prezent. No kupiliśmy ale, już prezent, ale to ty, to ty wiesz, się na nic nawet te. nie dobiłeś do tego. Stary. To mam, kupiłem. No ale, ale po co, co, nie po co tam, ci nie bierz naga fajek? masz 3 zł ostatnie. Ty, ale to by było szkoda dobić się do tego, żeby zrobić mu urodzinę na fajek. Sobie kupujesz? To by nie jest wstyd? Ty, ty no co? no będziemy papieroski mieli, co? Papieroski ale będziemy że mieli. No powiedziałem, że nie masz pieniędzy. To serio jest a żałosne. Tak, kupujesz, ja będę nie, nie, prezes, nie po swojemu, nie ale... waszemu, bo ja robię po swojemu i będę kupował to, co mi się podoba. Ale ja, nie, ja żałuję, to. że się nabrałem na to, że ty jesteś taki miły. Ja mówiłam, że ale ja też tak Ale Ja też. Ja też podejrzewałem, że on taki nie jest. Zamknijmy się Za każdym razem jest ta sama wersja dredziarza, a dredziarz przydaje miłość. A co, a później powiesz, że to wszystko ty zorganizowałeś, co? O nie, na to się na pewno nie Przecież bardzo nie wystarczająco. Dawaj mu ja 7 dych. Ja nie będę czekał. Ale też się miał oddać. Co dredziaz miał oddać? Ty ode mnie brałeś, czy nie? Ja to są moje ciebie zarobione wytrzymałem pieniądze, wytrzymałem pieniądze, wytrzymałem wytrzymałem wytrzymałem. pieniądze, które słuchaj, zarobię. Tam, tam sam zrobię. Ja sam pożyczyłem. Pożyczyłeś. Pożyczyłem? Pożyczyłem tobie. No dobrze, ale... I ty mi jeszcze? Nie, tobie... To to, pożyczyłem trediosz robić tobie. Dobrze, bo czy możemy dzisiaj odnieść... Nie, ja słuchaj, fajnie z no to oddamy się, po ci oddamy, tak? Nie oddacie, dawaj teraz. Zapożyczyłeś się? Przysza, się zapożyczyli się jeszcze! Oni pożyczyli Ja oddałem. Ale... To już nie umą urodzin zrobić, to jeszcze się zapożyczyli. A ty co, Już na balon no? jesteś. jesteś. Czemu? Zabrali Ci pieniądze? Pożyczyłem im. Trzy dychy. Pożyczyłem nie. im trzy dychy, a wzięli stupę. Kilka znaleźć Zaledwie... Ale pożyczyłem cię. No, ci 70. To ile w końcu? No to. daj? To zaledwie 70 zł. Co ci, co ci, co ci, co ci to, to po Co ci to robisz po to? Po imprezie? No właśnie, No właśnie. to ja, ja... Traf, wszystko No to co? W to, czy w to, jak ty 70 Po imprezie. Ale Na koniec imprezy powiedziałam. No bo. imprezy, albo się nie zwrócisz i wynosisz się z tam. To mi macie zwrócić, a nie ja. No to wynać się z tam. Ja ci oddam inaczej te 70 zł. Ja coś kupię i ci oddam tak. inaczej, tak? Ale to oni muszą. On jest nawalony, tego nie słuchaj. On nie wie co Nic nie da są, Wynoś oni oni on się! się, da, da. się, się. Oni lezła porta kup. 7 tych. Dobra, idźcie stąd, idźcie stąd. Jest naprawdę szkoda jednego i drugiego, bo oni są tak odtajeni, że nie ogręczenia rzeczywistości nie. Ej, czemu wy to pompujecie tutaj w tym schowku? Nie wow. widziałem. A ty czemu tak głośno mówisz? Właśnie Czemu w pokoju tak nie no. usłyszałem? A dredzież czemu nie pomaga? A właśnie dredzież Dredzież kto? A dredzież co tam? Drina już wali, patrz Zaangażować. To co ty robisz? Z czemu na nie pomagasz? Mało? Ale żeby. Żeby nam pomogłeś, to nie ty sobie pomogłeś, to wybrałeś nam alkohol, który nam. No wybram. dobrze Ale słuchaj, ja wybiorę to, co uważam za słuszne. Dobra, zajmijcie się tym. Nie to jest, będę wam to pomagał. To jest twoja inwestycja. Tak, to prezent. jest moja inwestycja, to jest prezent, prezent to jest wszystko. Prezent, to jest to, co chciałem. Mało zawsze papierosy się przydadzą. Co ty robisz? Alkohol też się przyda, ponieważ nie kupiliście. Gdzież to w ogóle nie kupiliście? Dobrze, że ja pomyślałem, bo tak to byście z nimi. Nie, właśnie, to, bez ciebie te zakupy byłyby lepsze i byśmy więcej. Wiesz mi że nie. Wiesz mi ze nie. nie Dobra, zajmij się tym, co masz się zajmować. Ale wiecie, że zawsze nie zapłacił, bo przy każdej tego nie było. A wtedy kupował tylko papierosy przy nas Ale co? O co ci ty, ty mi cudujesz? Zajmuj mało to? I miałeś ty co? Ja, nie, miałeś tego Co powiasz? Zostaw ten na koku. Na pokoju. Ja ale każe. A jak się nie byłeś w pokoju? Byłem, bo od ucz, jak ty mogłaś wiedzieć, co ja robię? Przecież co no, no, ty tam bywałaś? Skowana, teraz minister mnie że ja się biorę? Każę zostaw flachę Ty też następny? O nic, nie robić. zostaw Każę

Oddamy ci, pożyczyliśmy Jakie ciebie wydać więcej? Dajmy Miało się, się nic nie dołożył Drejaś ci odda Drejaś ci odda Drejaś ci odda, niech wtedy powiedział, że pożyczy od ciebie ci 70 zł. 70 złotych Ciężko zarobione, 70 ale, was, ale Proszę was, chodźmy bombować te balony Sam się bo... Dobra, przestańcie Możemy. A daj schowaj Co ty robisz? Weźesz balony no już ja napijemy się dzisiaj Jedna flacha Dobra, tak? nie nagrywaj, nie tak? nagrywaj, nie, tak? nie można nagrywać Dobra, ja się zdaję ja się mapować balony ja Odłóż kamerę i idziemy mapować balony Jaka luda Nawet nie umiecie zrobić klimat. Jeszcze się nic nie Urodzimy. zaczęło co to jest? Ale sygniszcie niszczysz tym filmie? Strasznie Ludno, nic się nie dzieje z typą! Czym ja wam pomagać z kupowaniem lindy? Dlaczego to nie, pomauju, czemu nie jest rozsypane nie do miski? Dlaczego ty nie nas No właśnie, czemu ty nie nas Jesteś kiedyś taki mądry? Ty nam tylko przeszkodziłeś przez ciebie, wydaliśmy niepotrzebne pieniądze na jakieś głupoty. No, moje 7 które powinniście mi oddać. To są głupoty. To powinno być 7 Dobrze powiedziałeś. Gdzie jest? Dobrze powiedziałeś. Ale wyglądacie jak przygłupy w tych czepkach, ludzie, zdejmijcie to. To ja. to jest zwykły Sam byś chciał. Stary, jesteś w jego kobiet domu. Kobiet Tros... kobiet trochę kobiet szacunku, co? Nie. Ludzie. Ale co to co masz, to masz dzięki niemu, więc trochę szacunku, może. Po co my to robimy? Mi się... Nie, mi Nie umiem. Ale no właśnie, jak wam się tak nie podoba, to wyjdźcie. To nie musicie być na jego imprezie o nie wolę wypierdolić z tego domu, mieszkać na dworcu, niż. jesteś bezczarny. Się, nawet się kłócicie mm -hmm. Pod, Kłócicie się podczas urodzin Po co wy się kłócicie? Ale tutaj ty zacząłeś tą kłótnię Jest, Tak są urodziny tak. No, no. Ja do... Ja wiem, że dla ciebie urodziny najlepsze były na melinie z alkoholem I tyle No właśnie dla ciebie melina, alkohol i urodziny zajbiste. Co go walisz ty? Ja idę przygotować etap, będziesz ze mną? No dobra, no, dobra chodź skary, mną, To no, Stary, tam to, to, to są tylko trzy My jesteśmy tego go donij? My? Jak? Ty jesteś chłopakiem. A ty jesteś nie wiadomo czym. Ale sprawdzam manualnie. Co ty zrobiłeś? Czemu ty zleś to ciasto? Rozwaliłeś co? Ty część torta, którą miałem. Przecież to było na urodziny kupione. A no jak kupiłem jego codzienczo, to kupię go mam. Ale myśmy za to płacili stary. Teraz hajs oddawaj. Jedźcie po coś lepszego. Co to za gówno? No, no, Takie urodziny... A bude, bude, bude. co ci odbyło stary? Ty Takie urodziny, doktoracie? Nie umiecie nawet no, rodzin zabrać. Teraz, w teraz, w miejsc teraz miejsc nie możecie sobie dosadzić w, w, w i wziąć sobie liść i zjeść. Jak chcecie już urodzin mu nawet to już się postarajcie. No, tak, jak, jak ja chciałem flachę kupić, to na mnie, niż powiedzieli, że nie. Lepiej by na tym wyszło, jakby flachę kupił. I byśmy wypili wszyscy. No właśnie, wszyscy by się napili. Ale on kupił flachę i tak. Idziemy po niego na pewno no, rodzinę, ale co to będzie? Poza, no, no, się wza, nie teraz nie zachowują, a przecież jak oni się będą, a jak oni się będą zachować, on przyjdzie. No on no, jeszcze nie Ja już chyba wolałabym zapomnieć o tych wza, urodzinach, bo to będzie gorsze niż. Tak zapomnieć byś wolała. Tyle się staraliśmy, przygotowaliśmy no, wszystko, żeby ja zapomnieć, to, wszystko to chociaż zróbmy... chyba więcej muszę przykrości zrobić. Zróbmy po prostu tak, że zjemy Torta, pogadamy z nim chwilę. Na pewno mu się miło zrobi mu się na serduszku, na pewno, że jednak pamiętaliśmy. tak. Kamuś załóż maseczkę. Ja się czuję. Właśnie, stary, cały dzień ci praktycznie nie widzieliśmy Siedaj na pudełek na chwilę. Siedaj na pudełek. A on Tak. Nie, nie, nie ma jasności. Ja chciałam sam zostawić. Nie możesz tego. Teraz... No ogóle? No chodź. tak. I już ostatnie sceny. Ostatnie scenki Proszę, bo ja nie jestem w stanie. Ostatnie sceny, stary. I potrzebujemy cię na ostatnie stęki, naprawdę. A to jest ze mną, tak? Tak. A będziesz zadowolony. No dobra. Chyba muszę ci zasłonić teraz oczy, dobra? Zasłonić oczy po co? Dawiesz się zaraz. Dawiesz się za chwilkę. Ale tak. to na chwilkę, dosłownie na chwilkę. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam... A kto? Co? Kamil! Zobaczcie jak ci dobrze przygotowaliśmy. Wszystko. Ale ja mam 18 lat. Ale, ale ty nie lubisz pokazać wieku, a na 18 lat i wyglądasz. No, na 18 lat wygląda, więc jest ok. Zobacz jak ładnie przygotowaliśmy z tym Pięknie, nie? Dla nas będziesz wiecznie taką foto 18, nie? Drugą, drugą na niego, na niego, na niego, tu! Jak nie działa? O. Aha, kamuś, zanim zdmuchniesz świeczki, to chcielibyśmy ci każdy. Nie, nie masz za co dziękować, dziękować z... stary. Cieszymy się, że nie chociaż nie teraz się ośmiechnęłeś. Chcielibyśmy ci każdy z osobna złożyć życzenia. Dobra, dobra, Ale nie musicie, w sensie, ja i tak. Ale my chcemy, sami z po prostu. Nie chcę się poprawić z tymi bo już miałem taki naprawdę depresyjny bardzo. A e... cieszymy się, no przecież po to jesteśmy, po... dlatego jesteśmy przyjaciółmi, aby sobie pomagać, tak? też. I wspierać dobra. siebie nawzajem. Dobra, super. To kto zaczyna? Trener, proszę zacząć. Wszystkiego najlepszego. Dziękuję, że mnie tu gościsz. I oczywiście dziękuję Ci za to, że przez ciebie nie wylądowałem na ulicy, bo inaczej bym tam skończył. Jesteś dla mnie najlepszym przyjacielem, jakiego mogłem tylko spotkać na swojej drodze. No dobra, dziękuję miłe, to jest, ale nie musisz aż tak, to się musisz po polem, prawda? Tak? Jak to co? Daję Ci swoją kadę życia. Pamiętaj, że zawsze obojętnie, czy będziecie odkanał, czy wieczór, zawsze możesz przyjść do mnie pomóc. Dobrze, rozumiem, dziękuję Ci pewnie Mesa. Dziękuję. Dobra, czemuś tak? Co nie, nie, teraz nie Ja Ci chciałem bardzo podziękować, złożyć Ci najserdeczniejsze życzenia jakie tylko mogę. Widzisz to wszystko tutaj, co jest zrobione, to ja to zrobię, nie oni. Maciek. Ja na wszystko wyłożyłem pieniądze, nie przerywaj mi proszę. No i co? Chciałem życzyć Ci zdrówka, wszystkiego, mam nadzieję, że nóżka ci się szybko wygoi. No widzisz, ja tu sam to ogarnąłem wszystko, oni nic nie, nie zrobili. Mam nadzieję, że podobają Ci się urodziny. No tak, podobają mi się jak najbardziej. To dziękuję Ci bardzo. Proszę. Ech, przyjacielu. Życie bym za Ciebie. Oddałbym za Ciebie wszystko. Stary. Mam nadzieję, że to będą jedna z lepszych Twoich urodzin. Trzymam za Ciebie kciuki. I mam nadzieję, że ta noga Ci się zagoi. Że wszystko będzie dobrze. I zawsze, ale to zawsze będziesz miał w sobie siłę i nigdy nie będziesz się poddawał. Stoję za Tobą całym sercem. Wszystkiego najlepszego. Wstydziesz. Wszystkiego najlepszego. Widać, że szczerze, szczerze z serca, prawda? Dzień dobry. Tak? Szczere życzenia. Uwielbiam. Nie <laughs> ja też chcę złożyć życzenia. Ale ty gdzie to jest ta Nieważne, nie interesuj się. Ole, Ale... kłamstwo. Tak, ty, ty widzisz kiedy to jest fałszywe. Stros... Ale ja nie mogłem tego słuchać, Żygać mi się chciało jak ja słyszałem takie słowa Ja powiedział, ja bardzo już nie chcę mu robić przykrości, bo to już jest... Ale dredziarz, ja to za siebie życie bym mu oddał? teraz kochani. A na pokaz, na pokaz tylko tak, ta... na pokaz. tak naprawdę tylko na nich się liczą rzeczy materialne i resztę mają w dupie No dokładnie, tylko kasa i tylko oni patrzą na niego jakby to był wielki bank. Ale no wiesz, było, żeby... że kamuś przez to, że oni tak mówią ma zaślepione oczy, że oni są no najlepsi no A, tak, a oni z nas robią takich najgorszy, że to my nic nie raz zrobiliśmy ja tego w ogóle nie rozumiem ale nie chcę Mi też się nie chce robić przykrości mu po prostu. Szkoda mi go, szkoda mi go. No, no na co tak zrobimy? Jutro mu wszystko powiem, co? Nie, moim zdaniem nie mówmy mu o tym po prostu, a on sam z ja, sam sam czasem zobaczy. Wszystko... Tak. Myślisz, że ale wiesz, jaki on jest łatwo wierny. Prezent chciałem ci dać. Pomyślałeś życzenie? A to w wstępne. Nie, ja. życzenia Zamknij Pomyślałeś oczy i pomyśl. Nie, niech, niech zamknie oczy to i pomyśl strażenie. Ale chciałem pomyśleć, na czego papierosy, Ja nie palę, stary. ja by pali Palisz. Dobra, ja bym palił Nie przyjmiesz pa prezentu? Ale przy nie. Papieros, ale dlatego, że mam depresję, stary. Co ty masz? Depresję. Czyli się no... się w głowę pieprzyni, depresję masz. Dobra. Depresji Dobra, nie masz żadnej. Się Dobra, umawiam. spokój się, dredzasz. się że depresję masz. dziękuję. Masz przyjąć to. Co ty robisz? Co ty robisz? Co ty robisz? Weź, weź go ogarnij, bo ja trzymam kamerę. Nie będę teraz. Co ty robisz, stary? Co, co on ci zrobił? Ale stary, ja nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia o co chodzi i. On od początku próbował ze wszystkimi imprezę. Bierz go, ja. Tak, go. Co ty robisz? teraz? Zaczynamy na Dawaj, to. szybko. Bierz go! Masze, dawaj, szybko. dawaj, co to w ogóle ma być? Boże, komuś przepraszamy cię. Ty też się już lepiej zamknij! Poczekaj się, mój przyjaciół. Ja nie będę za nim biegł po tym tak bo uciekł sobie w stronę bramy i powiedz no, tam z plafon. Nie, nie, nie. Generalnie jesteś fałszywy. Jesteś tak fałszywy. Jesteś fałszywy. Ale wy wszyscy jesteście fałszywi, tak naprawdę gówno się przyczyniście do tej imprezy i w dupie mieliście. I co teraz robisz? Teraz będziesz go wycierał? Tak. Widzisz co oni jest nim? Przepraszamy cię, kamuś. naprawdę my nie zrobiliśmy, że on nie się nie tak nie może to, zachować. Ja tak chcę że... mhm. Chcieliśmy naprawdę, żeby to wszystko wyszło, a dzisiaj sobie no, razem obiecaliśmy. 7 prezentów. Zobacz. Wiem, że to nie jest nowe z pudełka, ale mnie stać, ale wiem, że tak i chciałeś iść. Też to sobie jaja robisz? No. To moja torba mu No to Nie, bo ja wiem, że masz coś Ja nie się doprezydować, to mówię, że masz prezent I co, moją torbę udajesz, parę, że torbę to udajesz. No, to ja. ja. to w ogóle już nie no, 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 nie masz, masz, masz ty, no, i ja No, ja kupiłem to. Kupiłem! No, no, to no, Nie, możemy pojedziemy na twojego pokoju. Normalnie no, jest no. w no, pokoju. Zostaw go no, trener natychmiast fałszywcu. Zostaw go. Zostaw go. No. Ja go no, zaprowadzę. Już włączam go. Zostaw go.